Siemaneczko, z tej strony Creeper.pl i zapraszam was na kolejny odcineczek z Quiz of Minecraft. Spoko, jesteśmy z powrotem. Dzisiaj mamy kolejny odcinero z Quiz of Minecraft. Mogę mieć trochę dziwaczny głos, ponieważ mogę mieć leciutką chrypę. No ale tak, nowa gra. <clears throat> Ostatnio skończyliśmy komendy i narzędzia. Zostało nam już, no w sumie nie tak dużo. Więc dzisiaj mamy wytwarzanie, nie, ważenie i zaklinanie. Boję się tego, bo z tego jestem naprawdę słaby. Nie ma to jak reklama w najlepszym momencie. <clears throat> No dobra. Zaczynamy. Czego używa się do rzucenia zaklęć za pomocą zaklętej książki? No to jest łatwe, kowadła. Za pomocą cukru stworzymy miksturę młodości, skoku, szybkości, lewitacji. No cukier to właściwie szybkości powinien być, ale nie wiem, czy aby nie skoku. Młodości nie ma takiej i lewitacji, no w sumie jest, ale chyba na komendach. Tam szybkości. Dobrze. Lecimy dalej, bo była reklama. Co jest najważniejszym składnikiem mikstury oddychania pod wodą? Błazenek, dorsz, rozdymka, pryzmaryn. Błazenek lub pryzmaryn. Nie, pryzmaryn nie. Błazenka nie ma, przecież dorsza nie ma, czyli rozdymka. Mogę się mylić. O, dobrze jest. Od której wersji gry zaklinanie wymaga lazurytu? Od 1.8. Dobrze. Jaka jest maksymalna moc zaklęcia Power? Wiem, że jest Power 5, Power 6, tylko nie wiem, czy jest. Pół na pół sobie wezmę. No oczywiście. Power 6.
Dobra, gramy dalej, nic się nie stało. Mamy 1000 diaksów. Jaki kolor ma kamień potrzebny do zaklinania? Co? <clears throat> Nie rozumiem tego. Aha. Tutaj chodzi o lazuryt. Czego używa się do rzucenia zaklęć za pomocą zaklętej księgi? To już było. <clears throat> Który składnik należy dodać, aby wydłużyć czas działania mikstury? Co? No dobra. Nie wiedziałem po prostu. Z czego robi się miksturę szybkości? Magma cream, cukier i czy z diamentu. Szybkości. <clears throat> Było już tylko trochę inaczej zadane i inna odpowiedź. Proszę bardzo. Jaki jest maksymalny poziom enchantu? To jest proste. Na botach można do setki. Których zaklęć nie można połączyć? Dzięki, Madzia. Jaki jest największy enchant Efficiency? No. Co czyni mikstura szkody na mobach nieumarłych? Zombie, szkielet, mroczny szkielet, tułacz, posłuch. Daje im siłę, nie działa na nie. Zadaje im obrażenia, leczy je. Co czyni mikstura szkody na mobach nieumarłych? No nie pozostaje mi nic innego, czy jak strzelać. No dobrze, no nie wiedziałem. No mamy już chwilę tych nagrywek, a ja już muszę kończyć. Nie mam za dużo dzisiaj czasu. A mam na tę chwilkę, to po prostu postanowiłem coś nagrać. Może nie jest to długi odcineczek, no ale zawsze jakiś. Poza tym, no cóż, tydzień temu też wstawiłem Quiz of Minecraft. Powoli chcę też zakończać tą serię. Oczywiście statystyki.
Proszę bardzo. 444 tysiące diamentów. Nie mam żadnej wygranej gry. No cóż. No dobra. Hej, cześć. Siemanko. Bye bye.